Polacy mają do nich słabość, pięknie dekorują mieszkanie, występują w wielu kolorach i kształtach, a dzięki nim otoczenie wygląda na eleganckie i przytulne. Teraz okazuje się, że zagrażają zdrowiu, po cichu. Czy lepiej pozbyć się tego elementu z domu? Polacy mogą być w szoku, niedrogi, popularny, ogólnodostępny i przede wszystkim ładnie wyglądający produkt ma ogromny wpływ na zdrowie. Niestety, negatywny. Z używaniem produktu wiąże się szereg przykrych konsekwencji. Polacy nie są świadomi, że trzymają w swoich domach toksyczny produkt. Produkt promowany jest nie tylko jako niezwykle elegancki, ale również pomagający zdrowiu. Aromaterapia przecież działa pozytywnie na nastrój i samopoczucie. Chodzi oczywiście o świece zapachowe, tak popularne w okresie jesienno-zimowym, budujące przytulny nastrój, przy czym rozsnuwające piękny zapach w całym domu. Na rynku mnożą się kolejne firmy, które w swojej ofercie mają właśnie te produkty. Niestety, nie do końca zdajemy sobie sprawę z tego, co się w nich znajduje. Zwykłe świece robione są z parafiny lub stearyny. W przypadku świec zapachowych do masy dodaje się barwniki, stąd mnogość kolorów na sklepowych półkach, i aromaty zapachowe. Te ostatnie, ulatniając się podczas spalania, uwalniają do powietrza benzen i toluen, które mają negatywny wpływ na drogi oddechowe i nie tylko. Takie same związki zawarte w świeczkach znajdują się również w toksycznych klejach i farbach. Długie przebywanie w oparach świec zapachowych może spowodować bóle głowy, duszności, problemy z koncentracją, zawroty, podrażnienie oczu, a w gardle możemy poczuć niepokojące drapanie. Zazwyczaj jeśli zapalamy świecę, to nie napawamy swoich oczu widokiem tylko jednej. Większość osób uznaje, że najlepszy efekt daje kilka rozstawionych i zapalonych w pomieszczeniach świec. Jeśli zapalimy pachnący produkt raz na jakiś czas, nie ma powodów do niepokoju. Jeśli jednak robimy to codziennie, nasze zdrowie może widocznie ucierpieć.
Dzisiaj grzeje, jeden. Zrzut paliwa nad szkołą i placem zabaw. siedemnaście dzieci i dziewięć dorosłych ucierpiało, samolot miał lądować awaryjnie dwa. Ogromny pożar w zachodniej Polsce. Ponad siedemset osób ewakuowanych, trwa walka z czasem. Polacy nie są świadomi, że wraz z upływem czasu, na skutek przebywania w miejscach, w których unosi się woń zapachowych świec, mogą rozwinąć się problematyczne alergie. Aby uświadomić sobie wagę problemu, wystarczy wiedzieć, że te benzen i toluen znajdują się także w szkodliwych klejach i farbach. Co ciekawe, najbardziej szkodliwe są zapachy bazujące na cytrusach. Limonen zawarty w świecy na skutek reakcji zamienia się w formaldehyd. Świece o aromacie drewna sandałowego oraz agarowego również są jednymi z najbardziej szkodliwych. Lepiej postawić na produkty wykonane z czystego wosku pszczelego lub roślinnego, nie tylko palą się dłużej, ale wpływają pozytywnie na zdrowie, łagodząc skutki przebywania wśród aromatyzowanych świec. Najlepsze newsy dnia, źródło, deccoria. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.